Sans, nie wolno ci wyjść z pudełka, póki twoja kara się nie skończy. Mm. Po kilku minutach. Sz, sz, sz. Sz, sz. Sans, nie! Sz, sz, sz. Później. No ale nie wyszedł z pudełka.
Co to jest?
Więc wstałem dzisiaj rano i była tutaj dziura.
Gdzie jest człowiek?
Mm.
Sans, gdzie jest człowiek?
Mm. Jest w pracy.
O, gdzie on pracuje?
W dziurze. Sorki, dzieciaku, nie zrobię za ciebie pracy domowej. Toriel nie dość, że jest twoją mamą, to jeszcze nauczycielką. Nie chcę z nią zadrzeć. Hm. No i... Otwiera oczy. Dobra, to co my tam mamy? Hm? Obliczanie delty.
Ej! Sans, czy ty płaczesz?
Nie.
Wygląda, jakbyś to robił.
Nie płaczę, Papyrus. Jezu.
Nie kłam, Sans. Kłamanie jest złe.
Ja nie. <sighs> Tak, masz rację. Jak tam twoja głowa?
Wszystko dobrze, nie martw się o mnie.
Hej, opowiedzieć ci żart?
Okej.